W rzędach pierwszym, 12 i 13 prosimy o ponowne umieszczenie bagażu podręcznego na półki nad Państwa głowami, pozostawiając podłogę wolną.
Lawa, lawa powulkaniczna wszędzie. Najpierw były góry i śnieg, a teraz szara ziemia lub czarna. Bez roślinności, tylko lawa. Pozostałości po nim. I tam dalej miasto. No i jestem. <laughs> Witamy na Islandii. Zobaczymy, co nas tu będzie, co nas tu spotka raczej. No, taka krótka wizyta, czterodniowa. Stolica Reykjavik, Keflavik, jakieś gorące źródełka, Blue Laguna, zwiedzanie stolicy. Także szybka taka akcja. Będę tu jeszcze za miesiąc, na tydzień. Wtedy będzie dwudniowa Grenlandia. Uuu. I dopiero zwiedzanie Islandii troszeczkę głębiej, czyli te wszystkie gejzery, wulkany, wodospady. <laughs> Także taka akcja. Pozdro! Pierwsze pozdro z Islandii. Straszny wiatr, nie wiem, czy słychać. Jest to miejsce na Islandii, które łączy dwie płyty tektoniczne. Północnoamerykańską z euroazjatycką. W tym miejscu właśnie. Kładka symboliczna przez te płyty. Także pierwsze miejsce, które od razu z lotniska zwiedzam. Krajobraz księżycowy.
Dojechaliśmy, kolejna atrakcja, słynna Blue Laguna islandzka. Ale widoki na tej Blue Lagunie. <laughs> Ja ci pokażę tu po islandzku. <laughs> Nie, ty, to Polka jest.
Ty do mnie mówisz?
Blue Laguna, zaraz tu na banie będę ładował. Dobra, dawaj, Dziubuś, ładujemy się. Telefon tylko zostawię i już wchodzimy, dobra.
Wchodzimy jeszcze raz?
No czekaj, nakręcę tu z góry, jak to wygląda. Wyścig kolarski.
Ej, bo masz widownię już.
Miejski szalet. Czekaj, bo mnie przycisnęło. Czekaj, jak to się otwiera? A, to chyba, to Islandia jest to na hasło. Kupę chciałem zrobić, z Polski jestem, góral. O ty, działa. <laughs> Kozacki. Dobra, na razie, czekaj. Nocny spacerek po Reykjaviku. Północ, a jasno jak w dzień. <laughs> Dżudzi zwiedza, pierwszej w nocy. <laughs> A jasno jak w dzień. <laughs> Kozacko tu jest. Wszystko zamknięte niestety, ale idziemy dalej. No i dobra, mamy mapę, co zwiedzać.
<laughs> Port.
You running on my mind like all the time. Ooh, baby, you killing me. I love it that I get to call you mine. I know you got the energy. You running on my mind like all the time. Ooh, baby, you killing me. And how you look so fine. Told you when I met you, I knew I got you, I got you stuck in my head. And I felt it from the first kiss I Get addicted to this, you're like a cigarette. Saying that we were going strong. Who knew it would last so long?
<laughs> Nie wiem, czy mój telefon jest wodoszczelny, ale właśnie weszliśmy do jakiegoś akwaparku. O kurwa! Nie, tu grubo idzie. Na pocięciu. O, ja pierdolę. Ty, żeby mi telefon nie wypadł. Masakra jakaś.
Małpka.
Mokre strasznie. To się ręce ślizgają. Nie da się wejść. <laughs> Jakiś akwapark ze źródeł termalnych. 44 stopnie. Ciepła ma ta woda, nie wiem, czy widać. <laughs> Nie wiem, jak pokazać temperaturę. Ale jest bardzo ciepło, ledwo tutaj weszliśmy. O, parę widać. <laughs> Także troszeczkę się tu zrelaksujemy. Na linę wchodziłem, ale coś śliska była ciężko. Ale jeszcze tam było parę ćwiczeń do zrobienia, to zrobię sobie z 300-400 pompeczek. Ze 100 podciągnięć i mam trening odbębniony. A potem idziemy na rybkę i na zwiedzanko dalszych atrakcji wokół stolicy. Także pozdro ze źródeł termalnych. O, jak pierdzi, to ze środka ziemi te bulgoczące pierdy idą.
Ja wychodzę, bo już mi jest za gorąco.
Szkoda, że smrodu nie czujecie, bo fajnie. Pozdro. Słuchajcie, prosto z tego. Zobaczcie, 5 stopni. Prosto z 44 do 5. Ja pierdzielę, nie, tu mi się jajka skurczyły. <laughs> Pozdro. Po tych 5 stopniach z powrotem się wbijam do tych 44. <laughs> Słuchajcie, 14 stopni. A chodzimy rozebrani po dworze i się opalamy. Także ciekawa sytuacja. U nas baseny są zamknięte przy takiej temperaturze. Tylko wiesz, że to jest 50-metrowy basen. Zobaczcie, czy go przepłynę delfinkiem. O, jeszcze klapki z Blue Laguny, z odzysku. Wiecie, o co chodzi? <laughs> A, wiem. Ledwo co dałem radę, dziuś. 50 metrów to przesada. A, spróbuję jeszcze raz, odpocząłem.
Wracając z baseniku, piękna panorama Reykjaviku i nabrzeży. <laughs> No tam wczoraj byliśmy. Taki widoczek w drugą stronę. Piękne góry. Kwiatki, nie wiem, co to jest. I jakaś rusałeczka. Rusałeczka ci pokaże tutaj w tych badylach. Dobra, dotarliśmy do kolejnej atrakcji. Zaraz zobaczymy, co nas tu spotka. Widzisz, to jest ta łączenie się tych dwóch płyt tektonicznych. Byliśmy już tam. Gejzery. Tu dopiero będę za miesiąc. Wulkany. Lawa. <laughs> Idziemy zwiedzać dalej. I patrz, to żywe wszystko. Czy ja się tam powspinam, wiesz? Teraz nurkujemy. Ty, kurwa, brzydszy ode mnie. Dobra, są delfiny. Ty, orka jest. Zawsze chciałem spojrzeć białemu niedźwiedziowi w oczy. No i co? Niedźwiadku? No i dobra, weszliśmy do groty śnieżnej. Ty, to prawdziwy śnieg. To my już mamy zwiedzone całą Islandię. <laughs> Nie musimy jechać w głąb kraju, dziubuś.
Ej, ale dotknij, bo to jest naprawdę z lodu wszystko.
Jesteś... No mówię, no dlatego tu jest minus 15 stopni. No czekaj. Dobrze, że nam dali te kurtki. Ty! Patrz! Kozak. Nie zgub się, dzióbku. Bo cię tu jakiś Eskimos dopadnie.
Ej, jak w zamku. Trzeba się schylać, nawet my musimy.
Bo tutaj weszliśmy w jakieś grząskie tutaj te przejście.
Jest mi zimno.
Jakieś grząskie, grząskie przejście. Kurwa, chciałem sprawdzić, czy to lód. Ja pierdzielę, przykleiłem się. Dziubuś. <laughs> Jak ja w nocy tutaj poradzę sobie z tobą. <laughs> Z uszkodzonym jęzorem. Pozdro z groty lodowej. Patrz, widziałaś?
Nie miałam zamknięte oczy. A co?
Dobre, nie? Ty, dziubi, zobacz, znają nas tu. <laughs> Góral Wrocław, zawsze okej.
Where are
Live, there's no need to worry about clouds and city lights. My crown sits unobstructed, crossing over oceans and borders. I often brighten suddenly, then fade within minutes.
W filmie i wizycie w grocie lodowej weszliśmy na najwyższy punkt, taras widokowy, i obserwujemy, co oni nam tu mają do zaoferowania jeszcze. Tam wczoraj byliśmy, tam byliśmy dzisiaj, tu byliśmy, nie no, wszędzie byliśmy już. Bardzo fajne miejsce, polecam. Można zobaczyć filmik o całej wyspie, jak to wygląda. Panorama Racławicka chyba to jest. Spacerkiem doszliśmy do plaży geotermalnej, cokolwiek to znaczy. Ale podobno jest to też nie lada atrakcja. Geotermalne pozdro kolejne z Reykjaviku. Dobra, biją dzwony na moje przybycie w końcu, ale ja już jutro lecę. Za późno trochę. No ale dobra, mamy kolejny dzień. Idziemy do portu i zaraz rejs stateczkiem, kutrem na polowanie. A nie, przepraszam, polowania są zabronione. Na oglądanie wielorybów. Zobaczymy, czy je spotkamy. Także pierwsze pozdro dzisiejszego dnia. Jedna z atrakcji Reykjaviku. Szkielet łodzi wikingów. Co prawda jakiś futurystyczny, z jakiegoś metalu, a nie z drewna, ale znane miejsce. Rekin i wódka islandzka. Jak on się nazywa? Może zobaczę na zdjęciu. Będziemy próbować rekina i wieloryba. No, taki zestaw zamówiliśmy. A, to jest ta nazwa chyba, nie? Braninving. Zobaczymy, jak to kopie. <laughs> Pozdro. Jeszcze tutaj takie ciekawostki.
Różne rybne. To są takie chipsy chyba, wiesz, Dziudziks? Zaraz ich tu objemy, jak to za darmo. Pozdrawiają. Tują to ja biorę zawsze. Dobra, próbujemy. Wiecie co, myślałem, że to będzie, <laughs> że to dali taką przekąskę i że tego będzie więcej. A tu jest tylko... O, to jest ten... O, czekaj, podniosę. Ten kawałek to
Rekin.
jest rekin za 100 złotych.
A pewnie dali dorsza, nie?
Czyli te trzy gryzy kosztowały tu pakę. A pewnie dali dorsza i to z Bałtyku. Pozdro. Nie no, ewidentnie czuć rekina. <laughs>
Ja czuję rtęć.
No, taki... Ty rzeczywiście. Ty, powiem wam, że to jakieś dziwne jest. I tą wódką mamy zapić. Dobrze, że tam chociaż kieliszka wódki dali. To za tą pakę się opłacało chociaż dla tej wódki. Wasze zdrowie, rekinowe zdrowie. Dobra, idziemy zjeść tych darmowych, żeby nam się ta paka zwróciła. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Pozdro, rekinowe pozdro.
Oh, sorry, 9 o'clock now. Swimming in the same direction as we are, but still very close to us.
Przypłynęły, Górkiego przywitać.
That's maybe like 15 meters. Yeah, if we approach them too fast, we scare them away. If we approach them too slowly, or even stop entirely, we are boring, and then they just leave. But they are moving very close, swimming towards the front now.
O! Uhu!
Perhaps they're gonna go right, riding but that is absolutely amazing.
Pięknie, pięknie! Brawo!
You might have a look down.
<laughs> Jeszcze!
People are pointing, so they must be just underneath the boat.
Dawać, dawać! <laughs>
Riding. This is amazing. Also wir haben jetzt gerade die Weißschwanzdelfine über dem anderen Schwimm und jetzt brüten auch bei uns.
Mamy cię.
They're also at our 9 o'clock just to the left side. Überall um uns rum.
Mach doch mal Foto.
Sehr dicht am Schiff, spielen gerade mit unserem Schiff.
Dajesz, dajesz!
Das ist wirklich unglaublich.
Skacz!
Ja, our captain is really good. Thank him for that.
Pięknie. Ja,
But here just to our left side, about 5 meters away from the ship.
Dawać wariaty.
Środek lata, zobaczcie, jak trzeba być ubranym. <laughs> Typowe islandzkie jedzenie. Gofr z nutellą.
Samoobsługa.
O.
Bartenwale ihr Essen aus dem Wasser rausfiltern.
<laughs> Na statku.
Bartenwale haben keine Zähne mehr
Z kawałkami wieloryba.
Schwierigkeit ist auf der linken Seite.
Puffin! Szukamy wielorybów. Cip, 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 cip. Jakąś zanętę może tu im sypnąć. Jest, mam, miałem go! <laughs> Nagrałem kawałek. Skacz, kurwa, skacz tu dla filmiku Górkiego. <laughs> No dawaj, no. Za co ci tu zapłaciłem? <laughs>
You rarely see them. They're the most frequent species actually, but they are super shy.
Jest, tu.
At 12:30 again, the other one. And forgot the first one is gonna come up again. And I got a saying that we also have one at our 3 o'clock. Gonna come now very close to us. Also hier auf 1 Uhr jetzt.
Wielorybów więcej nie ma, ale piękny widok na góry.
Generally much larger. The 100 to 100 are actually the smallest whales we have here. They belong to the toothed whales.
I jakieś 250 kilometrów do Grenlandii. Ale to za miesiąc.
Der Zwergwal hier ist einer der Bartenwale. Tatsächlich der zweitkleinste Bartenwal, der bekannt ist. Und die Schweinswale, die wir haben, gehören zu den Zahnwalen. Das sind übrigens genau die gleichen.
Tam. <laughs> Ty kurwa, skacz tutaj, wyżej.
Meters just in front of us.
Mów, że wypływasz, żebym zdążył odpalić film. Jest, jest.
In our direction now. 9 Uhr Richtung here first before I could see it.
Dawaj, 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 dawaj. Jest, jest.
9 o'clock.
<laughs>
And this one is actually pretty young.
Są delfiny.
1 o'clock now.
Woo!
12 o'clock. Wow.
Mamy je.
Diving in the same direction as we are going.
Dawaj, skakać tutaj. <laughs> Co? Ty, a zawołaj.
1 o'clock now, 1 Uhr. They're now going in the same direction as we are. Amazing. See the planes, waves. They're actually close.
O, ale ładnie teraz.
And direction of the boat. They are very close.
Pięknie, dawaj.
Now see the pigmentation on them under the water even.
Ojej, super. Tu są, pod nami. Bawią się z nami. Pięknie.
Ja, they are also auf 11:30 Uhr, die kommen immer noch näher an uns ran. Wunderbar zu sehen. And Bo is a bit of a fine balance with those white beaked dolphins, just in front of us now. Because if we approach them 12 o'clock, very, very close. It's just really nice.
Podobno najbardziej znane hot dogi w Reykjaviku. Bill Clinton tu się zatrzymał i jadł. <laughs> Niezły farmazon, pozdro. Zatańcz mi, misiu. <laughs> Tańczący niedźwiadek. <laughs> Biały i brunatny.
Biały miś.
Biały miś dla dziewczyny. Aha. Spójrz na misia. Tarirarara.